Jako że metoda bezpośrednia nadal nie jest zbyt popularna w naszym kraju, no i generalnie na świecie jest łatwiejszy w organizacji cały system pruski, który jest okropieństwem po prostu, tragiczny jest. On jest po to, żeby zbudować sobie takiego grzecznego, potulnego niewolnika, który niczego nie podważa, trochę tam o wszystkim wie, ale nic tak naprawdę porządnie. No to trudno jest, żeby ludzie wiedzieli coś więcej o metodzie bezpośredniej. Nie każdy też wpada na mój kanał i ogląda moje filmiki na ten temat, nie każdy wszedł kiedykolwiek na moją stronę. W ogóle jeśli chodzi o coś takiego jak metoda bezpośrednia, nie ma zbyt wielu youtuberów, nie ma zbyt wielu miejsc, w których możemy się czegoś takiego dowiedzieć. Nawet mój kolega, który robił z tego pracę naukową, musiał się zwracać głównie do mnie i na moich materiałach musiał się opierać. No ja mam jednak ponad 20 lat doświadczenia codziennej pracy z metodą bezpośrednią, więc coś tam o tym wiem. I chciałbym Wam to dzisiaj troszeczkę przybliżyć, jeśli chodzi o cały ten system, bo on z grubsza wygląda tak. Wprowadzamy sobie jakiś materiał po to, żeby on był przez 2 tygodnie używany w systemie powtórek. 2 tygodnie to jest średni czas, jaki potrzebuje nasza pamięć krótkotrwała, żeby przenieść pewne umiejętności i wiedzę do pamięci długotrwałej. Jeśli będziemy robili to minimum 2 razy w tygodniu po 100 minut, albo na przykład 4 razy w tygodniu po 50, czy w jakichś innych konfiguracjach, czyli 200 minut tygodniowo to jest najmniej, a 300 minut to jest powiedzmy takie maksimum skuteczne. Jeśli będziemy to robić w ten sposób, to bardzo szybko będziemy nabywali umiejętności, dlatego że to, co jest błędem w końcu zostanie wyparte przez właściwe wersje i te właściwe wersje wypowiedzi będą przez Was rozwijane na kolejnych i kolejnych powtórkach, zawsze dodając tam sobie jakiś tam powiedzmy nowy materiał gdzieś pod koniec lekcji, bo zaczynamy zwykle od powtórki, a później kiedy dochodzimy już do tego, co było ostatnio, idzie uczniom zwykle coraz słabiej, coraz słabiej, nie pamiętają tego wszystkiego, co było wprowadzane na już ostatniej lekcji, bo tak to działa oczywiście i po prostu tak musi być, ale za tydzień, dwa będą pamiętać to już całkiem dobrze, albo i wręcz doskonale, zmieniając właśnie swoje wypowiedzi, bawiąc się tym wszystkim na bazie też nowego materiału, mieszając wszystko to, co już dobrze znają z tym, co było całkiem niedawno. No i w ten sposób mniej więcej idziemy sobie do przodu, aż w pewnym momencie zaczynamy mówić coraz swobodniej, coraz więcej mówiąc od siebie, a nie tylko na bazie pytań i konstrukcji odpowiedzi, jakie te pytania narzucają, a te pytania są po prostu zadawane z podręcznika na podstawie z kolei tego, jak rozkłada się użyteczność słów w języku angielskim, jeśli chodzi o statystykę ich częstotliwości i właśnie użyteczności, czyli również tego, że są to słowa uniwersalne. A zatem my mamy za zadanie w ten sposób nauczyć Was szybciutko myśleć i mówić bezpośrednio po angielsku, a Wy dzięki temu możecie właśnie później jak najlepiej wykorzystywać realne umiejętności. Po więcej wpadnijcie na tarkowski.edu.pl. Na razie.